W ciągu ostatnich 24 godzin dynamika wydarzeń na świecie nabrała szalonego tempa. 24 godziny temu w internecie pojawiło się to nagranie.
I call on our Western civilization to create a coalition of nations to curb China's military and economic expansion by imposing sanctions on China. As President of the United States of Poland, I also demand financial compensation from the Communist China. I will also encourage Sejm of Poland to enact laws allowing the state and citizens to sue the state of China for more.
W Pekinie była 5 rano, gdy to oświadczenie prezydenta Stanów Zjednoczonych Polski Mariusza Max Kolonko pojawiło się w internecie. Doradcy obudzili zaniepokojonego Xi Jinpinga. Xi momentalnie próbował dodzwonić się do Kolonki. Kolonko nie odbierał. W końcu odebrał. Mamy fragmenty zapisu tej rozmowy pomiędzy Maxem Kolonko a Xi Jinpingiem.
Ja powiem panu, ja was wpierdolę do więzienia. Przepraszam, że tak mówię, przepraszam, że używam tych słów, ale to nie będzie wrzucenie, bo tam to nie będzie nawet, to będzie Trybunał Narodowy. Postawię pana i pana premiera przed Trybunałem Narodowym i was wpierdolę do więzienia. Będziecie mogli, musicie te pieniądze oddać. Będziecie musieli te pieniądze oddać.
Max Kolonko twardo domagał się oddania pieniędzy, domagał się od Chin reparacji za wirus. Wydawało się, że jest nieugięty. Xi Jinping próbował Maxa przekonać, prosił go, aby się zastanowił.
Ale wsadzić nam szprychy, w te szprychy jakiś pręt, żeby się nam ten wóz nie toczył. A my mówimy, my już nie mamy szprych, panowie, my mamy czołg. I to jest potężny czołg, który jedzie i was rozjedzie na pchłę. My was wyeliminujemy do piątego pokolenia, rozjedziemy was jak stonkę. Nie zostanie po was kamień na kamieniu z tej
No, po takich słowach Maxa Kolonki jasnym stało się, że wojna jest nieunikniona. Xi Jinping natychmiast ogłosił mobilizację. W Pekinie przed Xi przemaszerowała siódma chińska armia. Siódma armia została wysłana na wybrzeże Chin, aby stawić opór Kolonce. Wiadomo było, że Kolonko postara się zaatakować Pekin. Siódma armia wyrusza na wybrzeże. Wielu tych chłopaków nie zobaczy już swoich ukochanych Chin. Morale w armii było niskie. Wiadomo było, że Kolonko jest już w drodze w stronę Chin. Później miało okazać się, że co piąty żołnierz siódmej armii poniesie w tej wojnie śmierć. Zaniepokojony Xi żegna żołnierzy. Chińscy admirałowie postanowili, że najlepszym wyjściem będzie wydać Kolonce bitwę na Morzu Wschodniochińskim. Wiadomo było, że Kolonko postara się zaatakować Pekin i dlatego uznano, że najlepszym rozwiązaniem będzie bitwa na Morzu Wschodniochińskim. Z chińskich portów wyruszyła flota, między innymi lotniskowiec Liaoning.
Wiadomo było, że Max Kolonko jest gdzieś w pobliżu. Chińczycy wysyłali samoloty zwiadowcze, startowały kolejno z chińskich lotniskowców. Morale było niskie, armia chińska była dopiero w trakcie modernizacji. Brakowało dronów, brakowało niewidzialnych myśliwców, ale Chińczycy dzielnie chcieli stawić opór Mariuszowi Maxowi Kolonce. Doszło do pierwszych kontaktów. Jeden z samolotów zauważył Kolonkę na południu. Max Kolonko strzelono pierwsze pociski na ślepo. Chińczycy dostrzegli na moment Maxa Kolonkę na swoich radarach. Otwarty ogień. Strzelano na oślep we wszystkie strony. Kolonko jak fantom, jak duch, to znikał z radarów, to na nich się pojawiał. Chińczycy nie mogli zaliczyć bezpośredniego trafienia. Kolejne chińskie samoloty zaczęły spadać. Stało się jasnym, że Chińczycy tej bitwy nie mogą wygrać. Kolonko zatopił Liaoning, a następnie zaatakował flotę chińską od południa. Mapa taktyczna tego starcia. Chińczycy przeszukują puste morze. Jednostki chińskie uganiają się za niewidzialnym Kolonko. Samoloty zaczęły spadać, strącane nie wiadomo skąd. W końcu Kolonko zaatakował chiński krążownik flagowy Pekin.
標を精密に測定しろ。
Dramatyczne nagranie, ostatnie chwile zaatakowanego przez Maxa Kolonkę Pekinu. Max Kolonko zatopił Pekin. Chiński krążownik flagowy poszedł na dno. Nie poddali się bez walki dzielni żołnierze. Próbowali powstrzymać Kolonkę do ostatniej chwili. Kolonko przedarł się przez Morze Wschodniochińskie, wylądował w okolicach Pekinu. Tam jeszcze starała się go powstrzymać siódma armia. Starali się go powstrzymać na wybrzeżu.
But it was a different story in the south.
Nie udało się to.
Ran into savage fire.
Kolonko odcinał kolejne dywizje. Chińczycy musieli się wycofywać. W końcu Kolonko uderzył bezpośrednio na Pekin. O godzinie 18 czasu chińskiego w Pekinie, nad Pekinem zawisły białe flagi.
For 10 days, the
Chwilę później pojawiło się to oświadczenie prezydenta Xi Jinpinga o kapitulacji Chin w tej wojnie.
道路，
Chiny przegrały.
坚定不移维护世界和平，促进共同发展。
Tu wyraźnie załamany przywódca chiński ogłasza kapitulację w wojnie Chin z Mariuszem Maxem Kolonko i Stanami Zjednoczonymi Polski.
我们愿同世界各国人民携起手来，
Chińczycy zgodzili się zapłacić Kolonce reparacje, których się domagał. Pieniądze w wagonach zostały wysłane w stronę Stanów Zjednoczonych Polski. W ciągu ostatnich 24 godzin sytuacja na świecie kompletnie się zmieniła. Tutaj pociągi z pieniędzmi jadące w stronę Stanów Zjednoczonych Polski to chińskie reparacje za wirus, których domagał się Mariusz Max Kolonko. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę.